I godne życie.
Okej, moi kochani, e, ja takiej do was sprawie.
Dzień dobry.
Czy byście mnie lubiali, kiedy ja bym miała...
No, chyba nas, co?
Nie, nie wiem ile lajków normalnie. Ale ileś tam.
Wie pani, tutaj to była masakra.
A, niech to!
A, zapomniałam wam powiedzieć.
W najlepszym wypadku mogliśmy stworzyć budynek
A wyście lubiali taką koleżankę, co was by z wami nie grała w Brawl Stars?
w najgorszym
A was to, a to jest wasza najlepsza byfyfy.
A, ja przecież lubię Brawl Starsa.
Niby najlepsza byfyfy iks de.
Ja lubię przecież Brawl Starsa.
To się dotyczy Malwiny. Malwina zbyt bardzo nie chce ze mną grać. Ja jej to rozumiem, ale żeby od razu mnie tak nie widzieć potem. O, w dupę.
Ja
Dobra. Um,
no, zawsze musisz na namówić.
dobra, i właśnie um, iks de, oni go nie widzą. Aha, bo on był w krzakach, to się nie dziwię.
Piątka? Przypomnę, za jelenia?
iks de, ale przypał. Normalnie. Um,
W ciężkim warunkach. Ale sam je sobie spowodowałem.
yy, dobra, sobie mogę skoczyć.
Ja mam Brawl Starsa.
Słuchaj, no to zrobimy tak.
Dupa.
Zrobię ci dobre mięso, a zacznę od twojej żony.
O, byśmy to wygrali, bo ja...
Co ty na to?
Bo ja...
Ja się nie naję. A Grażynkę
Brakuje mi tylko... Nie wiem ile...
inaczej
Proszę, dajcie pod tym filmem dziesięć tysięcy... Nie, nie dziesięć tysięcy, bo na tyle na pewno nie uzbieracie. A dopiero co wy... No to dwadzieścia tysięcy łapek w górę.
Mam boksa.
A potem dostaniecie ode mnie... No i wchodźcie na mojego TikToka.
Ile mam kasy? Mam kasy.
Lajkujcie moją koleżankę, mnie i...
No to może być,
I, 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 i. I polecam wam ją. Ona jest mega fajna, ale...
Bo się lakieru nawciągam.
No, trochę mi przykrość sprawiła.
Kilka godzin później Adrian obsługiwali klientkę, która chciała sprzedać nietypowy przedmiot.
Bo niby e, mnie lubi, a tak naprawdę za plecami coś innego chodzi.
To był jakiś stary aparat ortodontyczny, no.
E, proszę nie pisać w komentarzach, że Malwinka oczywiście.
Każdy musi dbać o niego sam, tak?
Nie no, Malwinę lubię, no. No co się tutaj dziwi, bo to jest moja najlepsza byfy. Nic nie...
Przy pomocy ortodonty. Dokładnie, ten
Nie mam do niej.
Uuu,
osobista sprawa.
A zwłaszcza...
jaki fajny walczy.
U was funkcjonuje.
A zwłaszcza...
Nowa postać.
Um, no, ona się do mnie nic prawie nie odzywa i ona chyba niezbyt bardzo mnie lubi.
Uuu.
O, widzisz?
Właśnie ma jakoś
Nie wiem, czy ona się na mnie obraziła, czy co, bo
Co rzecz?
tu.
musi się odzywać.
Co? No i kto by pomyślał, że zdarzę taka niezdara.
Um, dobra, tutaj trzeba im to.
Patrz Nela na to te.
Tyk, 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 tyk.
Teraz patrz na to teraz.
Lakieru też uderzyły do głowy.
No Nela, patrz.
Dzień dobry.
No Nela.
Dzień dobry, dzień dobry.
No patrz na to teraz.
Chciałbym to zostawić.
Musisz zobaczyć.
I no nie słuchajcie, co ona mówi, bo
Wiem, ale moja dziewczyna go nie przyjęła.
nie chce mi się e, z nią gadać.
Może jeszcze zmienisz zdanie? Nie tracę nadziei.
Czy nie warto na nią zabiegać
Chodź tutaj, no chodź tutaj.
Na siłę?
Aha.
Warto.
No dobra, idę do was.
Jest wyjątkowa.
Sobie z wami pogadać.
Dokładnie. O prawdziwą miłość trzeba walczyć.
No chciałam z nim normalnie pogadać, jak dziewczyna z dziewczyną lub tam chłopak z chłopakiem, nie wiem.
Słuchaj, no tak.
Bo jestem teraz chłopakiem, więc się nie dziwię.
Mogę ci dać za to.
Okej. Przechodzić do tematu. Um,
Na pewno jeszcze do niego wrócę.
no Malwina. Hmm. Jakby to powiedzieć, ona się nie odzywa od nie wiem ilu dni.
Proszę to chwilę. Chłopak wykosztował się na naszej.
Jakby się normalnie czarna dziura ją po, normalnie porwała.
Laska mogła przyjąć biżuterię, jeszcze wpławić. Litość mściwa. Chyba
Ale ja do niej nie mam pretensji.
Słuchaj, no, rzeczywiście nie taką dziewczyną, ale pamiętaj, że nic na siłę.
Żebyście tak nie myśleli, że ja... Że ja do, do wszystkich mam pretensje, że nikt nie chce ze mną grać.
Zresztą wiesz, kwiaty jest półsiadek, tak?
Absolutnie.
Nie.
No ona chce ze mną kiedy chce, ale żeby tak długo się nie odzywać? Coś tu jest nie halo.
Chłopak nieźle się zafiksował. No tak to jest z miłościami.
Gościu, dalej.
Przejdzie.
Ruszasz się czy nie?
Jest jeszcze.
Bo ja tyle nie mam czasu, bo ja tutaj na, nagrywam, a ty mi tutaj...
W porządku?
Ja pier... papier, taki duży level masz i ten... Nie już wcelować Dynamike'iem i tu idzie Colt do nas. I jak mnie chcesz obronić?
Nie no, przecież nic się nie stało.
Staruszku?
Najważniejsze, że się nie poparzyłaś. Tak, to jest z powodu tego lakieru, ja go cały czas czuję.
No i ja nie mogę, idę do nich. I patrzcie, to się nazywa drużyna ekstra.
Czy ktoś mi może powiedzieć, co to miało być? Ale chłopak jest dzień dobry i może troszkę grzeczny, okej?
Dara, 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 biri, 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 bara, bara.
Grzecznie? Jaja sobie robicie?
Oho, dupa teraz, mam dupę wielką.
Chcę wiedzieć, dlaczego daliście moje dane tej wariatce?
Ale wielką mam dupę teraz.
Ale jakiej wariatce? O co chodzi? Może, może po kolei?
No chroni mnie!
Niech pan sobie nie robi głupa.
Nie umiesz mnie chronić?
Proszę pana, ja mam żonę, a ta kobieta Może moje myślenie.
Nie, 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 nie! Super! Nie umie chronić, nie umie mnie bronić, nie umie grać.
Okej, jaka kobieta? Ta, która miała moją maskę.
Jak nie umiesz grać Dynamike'iem, a ja Piperką, to nie, nie grajmy lepiej.
Maskę? Chwileczkę. Momencik. Zaraz wracam.
Okej, to... Um, dobra.
Proszę bardzo, to jest pańska maska i nikt jej stąd nie rusza.
Coś tam, coś... O nie!
Ale to jest raczej niemożliwe, ponieważ moja żona dokładnie ją opisała.
Ona się tak specjalnie odzywa, żeby żebyście ją zauważyli.
A może jednak? Może jednak, to jestem pewny, że maczaliście w tym palce.
Ja znam po niej.
Mięsień. Tak?
To w takim razie jak ona mnie znalazła? Przecież ona nic o mnie nie wiedziała.
Dobra, i sobie pójdę tu.
Właśnie, właśnie, taki nie pan ją oszukał.
O, dzięki ci.
No to jesteśmy w domu.
Dobrze się nigdzie nie poszła na środek, to by już dawno zginęli.
Nie prywatne dane. Dobrze, chwileczkę, ja może nie wszystko rozumiem. To chyba nic się nie stało takiego, co? No chyba właśnie się stało.
Um, halo?
Ponieważ złamaliście ustawę o ochronie danych osobowych. I tego wam nie daruję.
A ten tu się w ogóle już nie rusza, to możemy go sobie zabić.
Słowo za to zapłacicie. Nie wytrzymałam się, wygadałam, może niepotrzebnie.
Hmm, dobra, spoko.
Ale tak mnie facet wkurzył, że nie mogłam się powstrzymać.
Oj, dupas.
Ja nie przypominam sobie, żebym zezwalał na dysponowanie moimi danymi osobowymi. Złamaliście pięćdziesiąty pierwszy artykuł ustawy o ochronie danych osobowych, a jeśli się nie mylę, to grozi za to dwa lata więzienia.
Mogłam lepiej tam nie wchodzić, ja. Chciałam się Dynamike się pogada z Dynamike'em, ale...
No pana zaadresu, no chyba pan troszkę przesadza.
Nie, to nie jest Dynamike.
Proszę pana, ja nie wymyśliłem.
Pff, co ja mówię? Dynamike z Dynamike'em i Kit.
Są jakieś wrażliwe dane.
To jest Dynamike. To jest Badley.
osiem procent. Albo numer dowodu, ale adres?
No nie, co mam z tym Dynamike'em dzisiaj?
Nie, no nie będę z wami dyskutował. Proszę pani, każda firma ma obowiązek ochrony danych osobowych i nie może ich udostępniać bez specjalnej na to zgody.
Ludzie, zabijcie mnie.
Dobra. Czego pan chce?
Anastazja, zaraz dostaniesz na dupę, to zobacz.
Zadośćuczynienia.
Ty tu wszystko pokręciłaś.
No dobrze, to kupi pan maskę i będzie okej, tak?
Zepsuła swoje.
Okej. Tysiąc złotych.
No i co?
No i gówno.
Słucham? Proszę pana, tu nie chodzi o maskę, tylko o prawo.
Potem zrobić inaczej.
To jest przestępstwo.
Um, tak się chodzi.
Dobrze.
Dobra, Peperka, zrób to wszystko, bo ja z nią nie mam siły.
Pan Poniósł pan jakieś straty?
Ty cały ten telefon ubrudziłaś.
Pan
Jeszcze się to nagrywa, rudzielcu.
Niech mnie pani nie poucza. Dobrze, możemy spokojnie.
Pa widzowie, bo normalnie z nim nie mam sił.
Może lata za pan jakaś maska, to chyba żadna strata, co?
Normalnie chcę ją udusić, zamordować, nie wiem co jeszcze.
Żadna strata, ale jak